Witajcie w najnowszym wydaniu TweetWeeka, czyli szybkiego przeglądu najciekawszych wydarzeń ostatnich dni. Dziś m.in. Niemcy i Francja chcą zacieśnić współpracę z Polską. Co Biden sądzi o zmianie rządu w Polsce? Putin ma plan na zmuszenie ludzi do służby w armii. To tylko przedsmak tego, co czeka Was w dzisiejszym materiale. Przygotujcie się więc na szokujące relacje i kontrowersyjne wydarzenia. Gotowi na więcej? To ruszamy!
TweetWeek.
Putin ma plan na zmuszenie ludzi do służby w armii. Według informacji przekazanej przez Bild, Rosja ponownie boryka się z problemem braku ochotników do walki na Ukrainie, co skłoniło władze do przyjęcia kontrowersyjnego planu. W więzieniach i koloniach karnych na terenie Rosji celowo wyłączane jest ogrzewanie, a więźniom odbierane są ciepłe ubrania. Temperatury w wielu regionach kraju spadły do minus 35 stopni Celsjusza. Władimir Putin nakazał mobilizację większej liczby skazańców do służby wojskowej, a plan ten, zdaniem dziennikarzy, jest niezwykle niehumanitarny. Zgodnie z doniesieniami, wspomniane praktyki mają zmusić więźniów do podpisywania kontraktów i uczestnictwa w wojnie na Ukrainie. Ta metoda werbunku skazańców do służby wojskowej, zwłaszcza w warunkach ekstremalnych mrozów, budzi duże kontrowersje i jest potępiana jako przejaw i pogwałcenie praw człowieka oraz brutalne traktowanie obywateli własnego kraju. No jakby się ktoś w Rosji tym przejmował. Rosyjskie władze od pewnego czasu werbują więźniów do walki na Ukrainie, oferując im możliwość skrócenia wyroku i wysokie wynagrodzenie. Jednakże z powodu licznych strat wśród ochotników zaczęło brakować chętnych. W obliczu tego problemu planowane jest wykorzystywanie ekstremalnych warunków pogodowych, aby zmusić więźniów do podjęcia służby w armii przy jednoczesnym zaostrzeniu warunków ich pobytu w więzieniach.
TweetWeek.
Wielka lawa pochłania domy na Islandii. Czarny dzień w historii kraju. W niedzielny poranek doszło do erupcji wulkanu na islandzkim półwyspie Reykjanes. W sieci krążą obrazy i filmy, na których widać fontanny lawy tryskające z pęknięć w ziemi oraz unoszący się dym. Mieszkańcy miasteczka Grindavik zostali ponownie ewakuowani, gdyż już w grudniu musieli opuścić swoje domy z powodu erupcji. Lawa dotarła do zabudowań, a płomienie ogarnęły budynki. Premier Islandii nazwała 14 stycznia czarnym dniem w historii kraju. Erupcja nastąpiła po serii trzęsień ziemi na północ od Grindavik. W nocy z soboty na niedzielę ewakuowano ponad 100 mieszkańców, którzy wrócili do domów po poprzedniej erupcji. Miejscowość zamieszkiwana przez około 4000 osób jest teraz częściowo pozbawiona prądu, a systemy wodociągowe zostały uszkodzone. Kristín Jónsdóttir, ekspertka do spraw zagrożeń naturalnych z Islandzkiego Instytutu Meteorologii, Poinformowała, że szczelina wulkaniczna otworzyła się na północ od Grindavíku, a lawa płynie w kierunku miasteczka na odległość kilkuset metrów. Po południu pojawiła się nowa szczelina o szacowanej długości 150 metrów. Islandzki nadawca publiczny opublikował zdjęcia, na których widać strumień lawy niszczący osiedla domów jednorodzinnych. Trzy budynki stanęły w płomieniach, a na posesjach pozostawione są samochody. W związku z erupcją zamknięto pobliskie kąpielisko Blue Lagoon oraz drogi dojazdowe. Wieczorem odbyła się konferencja prasowa, podczas której szef policji poinformował, że to najpoważniejsze zniszczenia w Islandii wywołane przez wulkan od 1973 roku. Prezydent Islandii zapewnił, że niebezpieczeństwo nie dotyczy życia ludzkiego, ale może zagrażać infrastrukturze. Podkreślił również brak zakłóceń w ruchu lotniczym. Ostatnia erupcja na półwyspie miała miejsce 18 grudnia i poprzedzała ją seria trzęsień ziemi. Mimo że sama erupcja nie zagrażała Grindavik, to silne trzęsienia ziemi spowodowały poważne uszkodzenia dróg i infrastruktury. W ostatnich tygodniach władze zbudowały bariery z ziemi i skał, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się lawy. W Grindaviku natomiast ratownicy zakończyli bezskutecznie akcję poszukiwawczą robotnika, który w środę wpadł do szczeliny wulkanicznej podczas prac przy zasypywaniu pęknięcia. Uznano, że podjęto wszelkie możliwe środki w celu uratowania mężczyzny.
TweetWeek.
Kolejna usterka Boeinga w tym roku. To kolejny przypadek awarii w serii Boeingów 737. Po starcie z lotniska w Sapporo samolot Boeing 737-800 japońskich linii lotniczych musiał zawrócić z powodu pęknięcia w oknie kokpitu. Jak podał przewoźnik, incydent ten nastąpił kilka dni po awaryjnym lądowaniu innego Boeinga 737 w wersji MAX 9, który doznał uszkodzenia kadłuba. Rzecznik linii All Nippon Airways poinformował, że pęknięcie zostało wykryte nad miejscowością Hokkaido i miało miejsce w najbardziej zewnętrznej warstwie okien kokpitu. Pomimo tego, że incydent nie wpłynął na kontrolę lotu ani ciśnienie, samolot zawrócił i bezpiecznie wylądował w Sapporo. Na pokładzie znajdowało się 59 pasażerów i 6 członków załogi, ale nikt nie odniósł obrażeń. W poprzednim incydencie z Boeingiem 737 MAX 9, który należał do linii Alaska Airlines, doszło do oderwania jednego z paneli kadłuba tuż po starcie z lotniska w Portland w stanie Oregon, co skłoniło linię do tymczasowego uziemienia 65 maszyn tego typu. FAA nakazała natychmiastowe inspekcje dla 171 samolotów Boeing, które zostały tymczasowo wstrzymane do przeprowadzenia kontroli. Po uzyskaniu pozytywnego wyniku inspekcji maszyny mogły powrócić do normalnej eksploatacji. W odpowiedzi na decyzję amerykańskich służb linie United Airlines także tymczasowo uziemiły swoje samoloty Boeing 737 MAX 9. United i Alaska to jedyne linie lotnicze w USA, które posiadają ten typ samolotu. Tureckie linie lotnicze Turkish Airlines również zdecydowały się o czasowym wycofaniu z eksploatacji samolotów Boeing 737 MAX 9.
Biden komentuje zmianę rządu w Polsce. W trakcie krótkiej rozmowy z dziennikarzami, gdy amerykański prezydent udawał się do śmigłowca Marine One, Biden został zapytany o swoje komentarze w związku z politycznymi przemianami w Polsce. Prezydent USA Joe Biden wyraził pozytywny stosunek do zmiany politycznej w Polsce, gdzie nowy prounijny rząd objął władzę. Myślę, że to bardzo dobrze, stwierdził amerykański przywódca, wyrażając tym samym aprobatę wobec nowej sytuacji politycznej w Polsce. Dodatkowo, pytany o kontynuację wsparcia USA dla Ukrainy, Biden zaznaczył, że ewentualny brak zgody republikanów na uchwalenie dodatkowych środków na wsparcie Ukrainy będzie miał swoje konsekwencje, które ciężko będzie uniknąć. Jednakże prezydent podkreślił otwartość na znaczne zmiany w polityce imigracyjnej, co stanowi warunek postawiony przez republikanów do uchwalenia dodatkowych środków pomocowych dla Ukrainy. W ten sposób Biden sygnalizuje gotowość do kompromisu w obszarze polityki imigracyjnej w celu zabezpieczenia wsparcia dla Ukrainy ze strony Kongresu.
TweetWeek.
Kolejne zakłócenia GPS, tym razem w Szwecji. W ostatnich dniach doszło do kolejnych zakłóceń w systemie GPS w przestrzeni powietrznej południowej Szwecji, donosi szwedzka agencja transportu. Sprawa jest obecnie analizowana przez służby specjalne Szwecji oraz wywiad wojskowy. Podobne rozbieżności w funkcjonowaniu GPS odnotowano już między 18 a 26 grudnia ubiegłego roku. Johan Westin ze szwedzkiej agencji transportu podkreśla, że po tym okresie otrzymano kolejne 5 zgłoszeń od pilotów samolotów pasażerskich informujących o nieprawidłowościach w działaniu GPS nad miastem Kristianstad w regionie Skania. Ostatni taki incydent miał miejsce w środę. Thomas Nilsson, szef Wojskowej Służby Wywiadu i Bezpieczeństwa, potwierdził kolejne incydenty i wyraził opinię, że są one związane z działaniami hybrydowymi, których celem jest wprowadzanie niepewności. Wspomniał on także, że szwedzkie służby podobne obserwacje miały wcześniej w związku z rosyjskimi ćwiczeniami wojskowymi. W ocenie Nilssona sytuacja jest poważna, ponieważ lotnictwo cywilne i żegluga są uzależnione od systemu GPS. Szwedzki Urząd Lotnictwa Cywilnego, reprezentowany przez Petera Ekluda, stwierdził, że zakłócenia GPS nie miały wpływu na bezpieczeństwo lotów. Mimo to zaznaczył on, że incydenty wpływają na zdolność statków powietrznych do precyzyjnej nawigacji, choć istnieje wiele różnych systemów zapasowych.
TweetWeek.
Niemcy i Francja ogłosiły zamiar ponownego wzmocnienia Trójkąta Weimarskiego, o czym poinformowali ministrowie spraw zagranicznych obu państw podczas niedzielnej konferencji prasowej w Berlinie. Nowo mianowany szef MSZ Francji zapowiedział także przedstawienie nowych inicjatyw dotyczących współpracy w ramach Trójkąta podczas swojej wizyty w Polsce. Trójkąt Weimarski został utworzony w 1991 roku celem rozwijania współpracy gospodarczo-politycznej pomiędzy Niemcami, Francją i Polską.
a także zbliżenia Polski do struktur europejskich i euroatlantyckich. Opozycyjna Unia Chrześcijańsko-Demokratyczna Niemiec wezwała w grudniu ubiegłego roku do wzmocnienia współpracy między Berlinem, Paryżem a Warszawą, co mogłoby przyczynić się do zwiększenia roli Unii Europejskiej jako globalnego gracza. Ministrowie Francji i Niemiec potwierdzili również zaangażowanie obu krajów w pomoc Ukrainie w obliczu rosyjskiej agresji. Zadeklarowali, że będą wspierać Ukrainę tak długo, jak będzie to konieczne, a ich działania będą skoordynowane na szczeblu europejskim w kwestii obrony wartości i interesów. Wypowiedzi te złożyli w kontekście obaw w Kijowie dotyczących spadku chęci ze strony zachodnich sojuszników udzielania Ukrainie większej pomocy w walce z rosyjską inwazją.
TweetWeek.
Wielki pożar w rosyjskim Petersburgu. Magazyn jednego z największych rosyjskich sklepów internetowych stał się miejscem pożaru, a jego powierzchnia została zredukowana do 4000 m2, donosi agencja Interfax. Na miejsce wysłano blisko 300 strażaków, dziesiątki wozów strażackich oraz śmigłowce. Władze podkreślają, że nie odnotowano ofiar śmiertelnych ani rannych w wyniku tego zdarzenia. Ministerstwo do Spraw Sytuacji Nadzwyczajnych Rosji informuje, że pożar wybuchł w sobotę po godzinie 7 czasu moskiewskiego w jednej z podpetersburskich miejscowości. Początkowo ogień objął obszar 1000 metrów kwadratowych, ale bardzo szybko rozprzestrzenił się, zajmując 70 tysięcy metrów kwadratowych w zaledwie pół godziny, co doprowadziło do zaliczenia pożaru do najwyższej piątej kategorii. Blisko 300 strażaków zostało wysłanych do walki z ogniem, a akcję wspierały dziesiątki wozów strażackich oraz śmigłowce. Nagrania opublikowane w internecie ukazywały gęsty czarny dym oraz ogromne płomienie ogarniające magazyn. Firma poinformowała, że cała załoga magazynu została ewakuowana. Wśród ewakuowanych nie odnotowano ofiar. Przyczyna pożaru jest obecnie ustalana, jednak nieoficjalne doniesienia sugerują możliwość podpalenia. Rosyjski portal RBK przyznał również, że niesprawna instalacja elektryczna także mogła być potencjalną przyczyną pożaru.
TweetWeek.
Syn Kamińskiego nadal pracuje w Banku Światowym. Business Insider Polska ustalił, że Kacper Kamiński, syn byłego ministra spraw wewnętrznych Mariusza Kamińskiego, nadal pracuje w Banku Światowym pomimo informacji przekazanej przez ministra finansów Andrzeja Domańskiego. Minister Domański wcześniej poinformował o zakończeniu współpracy z Jackiem Kurskim i Kacprem Kamińskim. Jednak według najnowszych informacji syn Kamińskiego pozostanie na stanowisku do 23 lutego.
Andrzej Domański, były minister finansów, wcześniej odwołał Jacka Kurskiego z funkcji zastępcy dyrektora wykonawczego w Banku Światowym. Decyzja ta była związana z koniecznością zmiany na stanowisku gubernatora w Banku Światowym, które wcześniej zajmował Adam Glapiński. Jednak Kacper Kamiński nadal pełni funkcję doradcy dyrektora wykonawczego w Banku Światowym. Kacper Kamiński został zatrudniony w Banku Światowym w 2018 roku jako doradca Katarzyny Zajdel-Kurowskiej. Mimo kontrowersji związanych z jego zatrudnieniem, minister koordynator służb zapewniał, że nie zabiegał o posadę dla syna, podkreślając jego odpowiednie wykształcenie w zakresie prawa gospodarczego. Według informacji Gazety Wyborczej syn Mariusza Kamińskiego mógł zarabiać w Waszyngtonie około 500 do 600 tysięcy złotych rocznie. O planowanym odwołaniu Kacpra Kamińskiego z Banku Światowego informowano już w grudniu ubiegłego roku.
TweetWeek.
Amerykanie wykryli wycelowaną w nich rakietę. W niedzielę siły zbrojne Stanów Zjednoczonych ogłosiły zestrzelenie rakietowego pocisku manewrującego, który został wystrzelony z obszaru kontrolowanego przez bojowników Huti w Jemenie. Celował on w jeden z amerykańskich niszczycieli rakietowych. O incydencie poinformowało amerykańskie dowództwo wojskowe na Bliskim Wschodzie, podając, że około 16:45 czasu lokalnego, czyli około 14:45 w Polsce, na Morzu Czerwonym doszło do wystrzelenia przeciwokrętowego pocisku manewrującego z obszarów kontrolowanych przez bojowników Huti, wspieranych przez Iran. Pocisk ten został wystrzelony w kierunku amerykańskiego niszczyciela. Dowództwo potwierdziło, że amerykański myśliwiec skutecznie zestrzelił rakietę. Siły powietrzne USA i Wielkiej Brytanii nadal prowadzą ataki na cele rebeliantów Huti w Jemenie. Interwencja militarna jest odpowiedzią na liczne ataki na statki handlowe na Morzu Czerwonym. Apel o zaprzestanie tych działań i utrzymanie swobodnego przepływu towarów został złożony przez szefa chińskiej dyplomacji.
TweetWeek.
Korea Północna się zbroi. Korea Północna przeprowadziła test nowego pocisku hipersonicznego z napędem na paliwo stałe o średnim zasięgu. Incydent natychmiast spotkał się z potępieniem ze strony USA i Korei Południowej oraz Japonii. Celem wystrzelenia rakiety było przetestowanie nowych, silnych silników na paliwo stałe o dużym ciągu oraz kontrolowanej hipersonicznej głowicy manewrującej średniego zasięgu. Północno-koreańska agencja podkreśliła, że test nie stanowi zagrożenia dla bezpieczeństwa sąsiednich krajów. Wojsko Korei Południowej ostro skrytykowało ten akt, uznając go za naruszenie rezolucji Rady Bezpieczeństwa ONZ, jednocześnie zapowiadając zdecydowaną odpowiedź na bezpośrednie prowokacje ze strony Północy.
Reuters donosi, że wystrzelenie tej balistycznej rakiety, pierwszej w tym roku z Korei Północnej, zostało jednogłośnie potępione przez przedstawicieli Korei Południowej, USA i Japonii, którzy po trójstronnej rozmowie telefonicznej zgodzili się, że działania prowokacyjne ze strony Korei Północnej stanowią istotne źródło niestabilności w regionie. To wydarzenie miało miejsce w czasie narastających napięć między obiema Koreami po serii wystrzałów międzykontynentalnych pocisków balistycznych oraz po wprowadzeniu pierwszego wojskowego satelity szpiegowskiego przez Pjongjang.
TweetWeek.
Polska firma zbrojeniowa potroi produkcję. Wojna na Ukrainie stymuluje rozwój sektora zbrojeniowego w Polsce. Według informacji Rzeczpospolitej fabryka broni Radom planuje potroić produkcję, mając na celu osiągnięcie rocznej produkcji 100 tysięcy karabinów w ciągu 2 lat. Dziennik zaznacza, że jeszcze przed konfliktem na Ukrainie taka deklaracja wydawałaby się nierealna, jednak teraz jest potwierdzona przez widoczne inwestycje i technologiczne postępy. Gazeta zauważa również, że nawet firmy niedawno zmodernizowane przystosowują się do zwiększenia mocy produkcyjnych. Huta Stalowa Wola, specjalizująca się w produkcji ciężkiej artylerii, haubic samobieżnych Krab i zautomatyzowanych moździerzy Rak, planuje stać się dostawcą bojowych wozów piechoty i samochodów pancernych. Pomimo zakończonej tuż przed wojną na Ukrainie modernizacji, inwestycje te okazują się obecnie niewystarczające. Rzeczpospolita podkreśla, że wyścig z czasem dotyczy również wybrzeża. Inwestycje infrastrukturalne są obecnie finalizowane w stoczniach Remontowa Shipbuilding i odnowionej po latach zaniedbań PGZ Stoczni Wojennej.
TweetWeek.
Tyle na dziś i na koniec zachęcam Was jak zwykle do pozostawienia komentarza pod materiałem, a ja dziękuję za Waszą dzisiejszą uwagę i pozdrawiam gorąco. Cześć.
Bednarski na kłopoty ma zawsze środek złoty. Czegoś się martwisz, co ty, proste to jak drut. Bednarski na kłopoty ma zawsze środek złoty. Weźmie się do roboty, zrobi cud.